Mieszkańcy bloków przy ulicy Kościuszki 12 i Wąskiej 2 są zdruzgotani stanem ich bloków. Przechodząc pod balkonami, trzeba raz po raz oglądać się, czy aby nie spadnie nam na głowę kawałek elewacji. Może dojść do tragedii. Podobnie jest z oknami w budynkach.
Tam wypadło okno w klatce A z korytarza, grożą wypadnięciem wszystkie. Przyszli panowie, zabili to pilśnią. My mieszkamy jak w slamsie.
Do mnie do mieszkania przyszła komisja okna wziąć, bo są zgnite. No to wziął mi taki pan, przyszedł tu z biura i mi wziął i powiedział, żebym se na zimę szmatami pozatykał.
Życie w stojących obok siebie blokach nie jest łatwe. Szczakowa widocznie jest nieco zapomnianą dzielnicą, bo remonty w tym miejscu to rzadkość.
Są to budynki, które gmina przejęła w 2009 roku od poprzedniego właściciela. To były budynki robotnicze Huty Szkła i w momencie, kiedy gmina je przejmowała, były w dosyć w złym stanie technicznym. Poprzedni właściciel nie robił tam wymaganych remontów ani żadnych prac modernizacyjnych.
Odrapane elewacje, uszkodzone dachy, zniszczone chodniki to codzienność dla mieszkańców tych bloków.
Proszę zobaczyć, jak wygląda hotel. Mieszkają tu panie powyżej 80 lat, nawet 90-latki. Idzie się tu zabić.
Wchodzę, potem się boję, żeby się nie wywalić tutaj, bo drzwi otwarte. Schodzę to samo. Tak ten, to tu trzymam się tutaj i tu. No żeby nie było pieniędzy, pan dyrektor odpowiada, że nie ma na jeden stopień zrobić.
Szczególną bolączką jest zniszczony dach w budynku przy ulicy Kościuszki. Wygląda jak ser szwajcarski, a gdy tylko przychodzą opady, to mieszkańcy na własną rękę muszą ustawiać na poddaszu wiadra, które gromadzą wodę.
Proszę zobaczyć. O, i pan o.
Nie jest to jednak skuteczna metoda, bo woda dostaje się do ich mieszkań. Szczególnie cierpią lokale tuż pod dachem.
Proszę zobaczyć, że to nie jest kwestia tego, że to jest mała plamka na suficie, tylko tu po prostu jest sufit całkowicie.
Nie, No, Tu za chwilę grzyby będą.
Tak.
Sufity są całe zalane wodą, popękane na całej powierzchni. Aż dziw bierze, że jeszcze nie wyrosły tam grzyby.
Jeśli chodzi o dach w budynku przy ulicy Kościuszki 12, to na ten rok był przewidziany remont pokrycia dachowego w tym budynku i takie prace remontowe Uzupełniające to pokrycie dachowe będą w tym roku jeszcze przed okresem zimowym wykonane.
W tych mieszkaniach konieczny jest generalny remont, tylko po co go robić, skoro za kilka dni lub tygodni sytuacja się powtórzy i okaże się, że pieniądze będą wyrzucone w błoto.
Mam mieszkanie zalane, kuchnię, łazienkę. Zgłosiłam w administracji, bo to jest wada kominów. Nikt nie przyszedł zobaczyć i remontu nie ma. I ściany popuchnięte, to się wszystko sypie.
Płacę, wymagam, z tego założenia i słusznie wychodzą mieszkańcy, a płacą dużo, bo opłaty za mieszkania do małych nie należą.
Widzi pan tych ludzi, czy wyglądają jak kryzysów, a czynsze płacimy jak w TBS-ach. W tej chwili czynsz wynosi w mieszkaniu trzypokojowym, gdzie moja rodzina mieszka, ponad 900 zł.
Drastycznej podwyżce uległy opłaty za centralne ogrzewanie.
Tak wzrastające centralne to jest naprawdę skandalicznie, żeby 44% poszło w ciągu w ogóle pół roku.
Pół roku. Płacimy za centralne ogrzewanie przez cały rok. I nie rozumiem, dlaczego jedni mogą być w ciepłych mieszkaniach, a my nie, mimo że my z całego osiedla płacimy najwyższe stawki.
Jeszcze w styczniu tego roku za centralne ogrzewanie była stawka 5,24, w tej chwili jest 7,55, czyli w tym roku o 44% poszło centralne ogrzewanie.
A blok obok, gdzie ma to samo źródło centralnego ogrzewania, płacą 3,60, a obok drugi gdzieś 5,40 od metra kwadratowego. Myśmy pisali do nich pisma, żeby nam kalkulację dali. Nic, nie ma na to odpowiedzi.
To samo tyczy wody, bo wodę rozliczenie półroczne na kanale głównym, gdzie wszyscy mamy liczniki zamontowane i nie rozumiemy, skąd się biorą te dopłaty po 300, po 200, nieraz po 500 złotych wody na głównym liczniku.
Nic. Tak, woda to samo. Tak.
W budynku na ulicy Wąskiej podobnie.
820 na 49,5 metra kwadratowego, 820 zł czynsz.
Płaciliśmy 376 zł, w tej chwili 713, czyli zakładam, że przez 4 lata podwyżka jest 337 zł, już nie liczę tych groszy, to jest prawie 100%.
Kontaktowaliśmy się z Miejskim Zarządem Nieruchomości Komunalnych, który nadesłał nam wykaz wykonanych prac w tym miejscu od 2010 roku. Gmina przejęła budynek w marcu 2009 roku. 2010 rok uzupełnienie kratek wentylacyjnych w stropodachu, remont schodów, suma 13,4 tysiąca złotych. 2011 rok awaryjna wymiana poziomów kanalizacyjnych w piwnicy, częściowy remont dachu, przegląd i wykonanie próby instalacji gazowej, pozostałe remonty, m.in. wymiana stolarki, remont instalacji, suma 21 800 zł. 2012 rok wymiana drzwi wejściowych, wymiana poziomów instalacji wodnej wraz z zaworami, częściowa wymiana pionów instalacji wodnej, remont balkonów w dwóch lokalach, pozostałe remonty 30 tysięcy złotych. I 2013 rok remont przewodów kominowych, remont instalacji elektrycznej, naprawa dachu, docieplenie stropodachu, wymiana obróbek blacharskich na dachu, planowane zakończenie w grudniu bieżącego roku, niecałe 60 tysięcy złotych. W sumie prawie 125 tysięcy złotych. Na 2014 rok MZNK planuje opracować projekt modernizacji centralnego ogrzewania.
Na przyszły rok również Planowaliśmy prace remontowe w budynkach przy ulicy Wąskiej 2 i Kościuszki 12. Jeśli chodzi o ulicę Kościuszki 12, to będzie m.in. likwidacja pieców gazowych w łazienkach, czyli popularnych junkersów, remont kominów, remont brakujących przewodów kominowych, remont instalacji elektrycznej i tam będzie wyłożony prawdopodobnie około 250 tysięcy złotych na te wszystkie prace w tym budynku. Natomiast przy ulicy Wąskiej planowane jest m.in. opracowanie projektu modernizacji instalacji centralnego ogrzewania. Szacunkowy koszt takiego projektu to jest około 12 tysięcy złotych.
Wymyślili sobie bojlery elektryczne, nie bacząc na to, że dach jest przeciekający, zalewa mieszkania, że klatki schodowe sypią się, mieszkamy jak w jakimś rynsztoku dosłownie.
Pytamy jednak, jak to jest, że MZNK ma budynki w fatalnym stanie, a stojący tuż obok blok, również przy ulicy Kościuszki, który podlega Centrum Obsługi Nieruchomości Administrator, został wyremontowany, a prace trwają tam nadal.
Tam był zrobiony remont kapitalny dachu, ocieplenie ścian i stropów i była wykonana kotłownia gazowa indywidualna dla tego bloku. Zasada tej inwestycji była taka, żeby ogólny poziom kosztów nie uległ większej zmianie. Tam może złotówkę zdrożeją koszty związane z tym, że jednak był brany kredyt, ale generalnie zdrożeje fundusz remontowy, natomiast stanieją media, bo w tym momencie no, znacznie tańsza będzie dostawa ciepła do budynku.
Kilkanaście dni temu informowaliśmy o problemach mieszkańców bloków socjalnych przy ulicy Sulińskiego 43. Tam podobnie problemem jest budynek w fatalnym stanie i wysokie opłaty. Co łączy te wszystkie miejsca? Każdy z budynków jest zarządzany przez Miejski Zarząd Nieruchomości Komunalnych.